Tokyo Dark to mroczny tytuł o zbrodni, rodzinnej klątwie i konsekwencjach naszych wyborów. Na pierwszy rzut oka osoby, które nie lubią anime albo kojarzą je wyłącznie z Naruto czy Pokemonami, tytuł może odrzucić przez oprawę graficzną, ale wystarczy kilka minut, żeby zdać sobie sprawę, że ten kierowany jest do doroślejszego odbiorcy i przedstawia naprawdę ciekawą historię, która wciągnie nie tylko najdzikszych otaku. Główną bohaterką gry jest Ayami Ito, detektyw pracujący dla tokijskiej policji. Gdy jej partner, z którym łączy ją nie tylko praca, ale i bliskie stosunki, znika, ta rozpoczyna jego poszukiwania. Nie wie jednak, że to początek niebezpiecznej podróży po najróżniejszych dzielnicach Tokio i nie tylko. Shibuya i kawiarnie z kotami, Shinjuku i tanie bary oferujące towarzystwo dziewcząt, Kamakura i jej miejsca kultu, ale i wiele innych lokacji, które pomogą nam zrozumieć, co się stało. Ito jednak, oprócz znajdowania dowodów i łączenia poszlak, musi zadbać o swoje zdrowie psychiczne, które po pewnym incydencie z przeszłości już i tak wymagało od niej unikania stresu i zwolnienia tempa. W grze odzwierciedlone jest to przez spin, czyli 4 statystyki ukazujące poziom zdrowia psychicznego, profesjonalizmu, umiejętności śledczych i nerwicy. Nasze decyzje w trakcie rozmów z napotkanymi NPC-ami, jak i sposób, w jaki zdecydujemy się pokonać stawiane na naszej drodze przeszkody, mają wpływ na owe współczynniki. Wymachiwanie bronią na prawo i lewo, zastraszanie w celu zdobycia informacji i picie alkoholu w czasie pracy sprawi, że nasz profesjonalizm spadnie na łeb i szyję i będziemy musieli liczyć się z drastycznymi konsekwencjami. Analogicznie ma to miejsce w przypadku innych statystyk, dlatego warto utrzymać balans w naszym zachowaniu i działaniach, co nie zawsze jest łatwe, kiedy w ten sposób czujemy, że postępujemy słusznie. Oprócz tego po mieście od jakiegoś czasu krąży dziwna plotka, głosząca o znajdujących się w tokijskim systemie kanalizacyjnym tajemniczych drzwiach, których przekroczenie sprawi, że żywa osoba nie będzie w stanie za nich wrócić. Jest to inna tajemnica znajdująca się w grze i odpowiedzi na jej pytanie również będziemy szukać w trakcie rozgrywki. Dreszczyk emocji i atmosfera grozy gwarantowane, ale nie chcę tu zdradzać żadnych szczegółów. Co jednak ważne, to fakt, że w zależności od poczynań te mogą doprowadzić nas do jednego z 11 zakończeń. Zdobycie niektórych wymaga od nas sporo trudu, zwłaszcza jedno, które powinno sprawić radochę fanom znajdziek. Ito na swojej drodze spotyka szereg ciekawych i interesujących NPC-ów. Każdy z nich niesie za sobą jakąś historię, którą warto poznać, bo często można mieć na nią wpływ. Dzięki temu pomóc NPC-owi, co może skończyć się poprawieniem naszych statystyk ale i otrzymaniem dodatkowych poszlak. Mechanicznie spodziewajcie się gry przygodowej, chociaż ja tu bardziej widzę interaktywną formę visual novel z elementami przygodowymi. Nasza bohaterka porusza się w prawo i lewo i kieruje się tam, gdzie klikniemy myszką. W podobny sposób, jak ma to miejsce w przygodówkach typu point and click, ważny dla gry przedmiot, po najechaniu na niego myszą, ukazuje koło wyborów. I owo koło służy do wchodzenia do pomieszczeń, przypatrywaniu się przedmiotom i otoczeniu, ale i wybieraniu opcji dialogowych. Dla osób niecierpiących przygodówek od razu mówię, że gra nie jest nastawiona na rozwikływanie absurdalnych zagadek i łączenia niepasujących przedmiotów. Po pierwsze, wszystko, z czym możemy wejść w interakcję, jest podświetlane przez kwadrat, więc nie będziecie tu dziko kombinować i szukać, błądząc godzinami po lokacjach. Po drugie, nazwijmy to mini łamigłówki, mają miejsce na ograniczonych lokacjach i wiążą się na przykład z podniesieniem pływającej po wodzie ulotki. Możemy albo zestrzelić bambus zaraz koło niej i za jego pomocą wyłowić przedmiot, albo przejść kilka kroków dalej i znaleźć inną rzecz, która przysłuży się ku temu w identyczny sposób. Zawsze jest tu kilka wejść i od nas zależy, którą drogą pójdziemy. Jednak jak wcześniej wspomniałam, trzeba uważać na statystyki postaci. Dużym plusem jest świetna ambientowa i industrialna ścieżka dźwiękowa, która momentami robiła niesamowitą robotę. Niektóre niepokojące fragmenty gry w połączeniu z utworami tworzą klimatyczną i mrożącą krew w żyłach mieszankę. Muzyczka miodzio. I choć nie będę się w OS zanurzać na co dzień, bo lubię się czasami pobać, ale do przesady, to w trakcie czytania strasznej lektury nada się idealnie. Gra posiada też wyłącznie dwie wersje językowe: japońską i angielską, i tu przede wszystkim w formie napisów. To, co tu się znajduje, nie można nazwać dubbingiem, bo postacie od czasu do czasu wydają jedynie odgłosy mające oddać nam ton wypowiedzi i towarzyszące jej emocje, jak westchnięcia, sapnięcia itd. A co do warstwy wizualnej, to mnie się po prostu podoba. Anime i japońskie produkcje towarzyszą mi od zawsze i jest to coś, co mi w serduchu gra najmocniej, więc mnie nie było ciężko zadowolić. Gra jednak nie jest super budżetowa i to widać. Zdarzają się cutscenki, rozmaite przerywniki filmowe, ale nie jest ich zbyt dużo. Tak samo animacja postaci mogłaby być znacznie lepiej zrobiona. Forgotton Anne wyszło to świetnie i byłoby idealnie, gdyby i Tokyo Dark się tak prezentowało. Jeśli nie wiecie, o jakiej grze mówię, to załączam link do recenzji gry na moim kanale. Tu jednak nie jest to ten sam poziom. Napotkani NPC stoją w miejscu i zazwyczaj jedyne co robią, to mrugają oczami. Mamy za to zadowalające sprite'y większości postaci w momencie prowadzenia rozmowy. Mimo ograniczeń i tak jest to produkcja, do której widać, że twórcy podeszli z sercem.
W Tokyo Dark na pewno warto zagrać, jeśli lubicie kryminały i thrillery psychologiczne, a także dobrze poprowadzoną historię, na którą macie w określonym stopniu wpływ. Jeśli do tego lubicie Japonię i możliwość poruszania się po znanych miejscach, nawiązania do folkloru i wierzeń, a kreska anime Wam nie straszna, to tym bardziej. Jeśli jednak pasuje do Was tylko pierwsza część, to i tak śmiało próbujcie, bo myślę, że się nie zawiedziecie. Zwłaszcza że gra na wyprzedażach nie kosztuje już więcej niż 35 zł, a zapewnia solidne 8 godzin na zobaczenie jednego zakończenia. Ja bawiłam się naprawdę dobrze i czekam z niecierpliwością na kolejną produkcję, która wyjdzie spod skrzydła Cherry Mochi. Wiem, że pracowali nad drugą odsłoną gry, ale obecnie Tokyo Dark 2 jest zawieszone i nie wiadomo, czy to się zmieni. A tymczasem dzięki za oglądanie, dajcie znać, czy znacie inne tego typu thrillery i do zobaczenia następnym razem. I cześć!